Welcome again. We are back once more to watch the sprint race in the MotoGP class.
Siema, z tej strony Michael, zapraszam Was na kolejny odcinek z MotoGP 23.
This race is much shorter.
Przed nami kolejny wyścig w naszych mistrzostwach, 13.
It gives all the riders the chance to make a name for themselves.
runda sezonu Grand Prix Indii, które w tym roku po raz pierwszy znajduje się w kalendarzu motocyklowych mistrzostw świata.
In a few moments, the mechanics will leave the track, leaving behind the riders with their bikes, fully concentrated before the start.
Ale myślę, że jest to raczej tor znany dla fanów motorsportu, przecież kiedyś jeździła tutaj Formuła 1, ostatni raz w 2013 roku. No i tor jest ogólnie spoko, aczkolwiek no widać, że nie jest to taki typowy tor pod motocykle, bo mamy tutaj no dosyć dużo tych zakrętów, 90 stopni, a nawet więcej, szczególnie w pierwszym sektorze, w tej pierwszej części. Teraz widzicie pola startowe. Jak widzicie, udało się wywalczyć pole position i to z dosyć dużą przewagą, bo ponad sekundę. No w treningach jadąc na poziomie 80, no przegrywałem z botami, później w kwalifikacjach zmieniłem na 70, no i nagle wygrałem z ponad sekundą przewagi, no trochę dziwne.
Riders are lined up on the grid with Jack Miller in pole position and ready for start.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w tempie wyścigowym.
Just a few more seconds until the lights go out and the race begins.
Najwyżej jak będzie za łatwo, to na wyścig sobie podwiększymy poziom. No i ruszamy do sprintu. Świetny start Bajani. I do zakrętu numer 1 on obejmuje prowadzenie. My straciliśmy tylko jedną tą pozycję, więc no nie jest źle. Bo ten zakręt jest tutaj dosyć trudny do przejechania. No właśnie, no i lepiej przejechał go Marc Marquez, przez co ja już spadam na trzecią pozycję. Ale na tej prostej złapiemy się za nim w tunel aerodynamiczny i spróbujemy odbić tą pozycję. No i się udało. Zobaczymy, jak będzie na hamowaniu, czy tutaj czasem nas jeszcze nie zaatakuje znowu. No i troszkę nas zaatakował z kontaktem. I teraz będę przed nim czy za nim? Kolejne hamowanie i jesteśmy przed Markiem Marquezem. Ale no znowu delikatny kontakt, powtóreczka leci. No tym razem bez upadku, ale tracimy tą trzecią pozycję i nawet spadamy na czwartą, bo jeszcze Bezzecchi się tu wcisnął. No i tutaj mamy takie miejsce, gdzie boty są bardzo wolne. No właśnie widzicie, jak one jeżdżą w tym miejscu, przez co dużo zyskuję. No jeśli chodzi jeszcze o balans tego toru w tej grze, no to nie jest on najlepszy, bo są fragmenty, gdzie dużo tracę, a tutaj w tej sekcji raczej zyskuję mnóstwo czasu.
No za wiele nam się w tym sprincie nie działo. Można powiedzieć, że prawie nic poza tym pierwszym okrążeniem, gdzie cokolwiek się działo. No bo cały czas teraz jadę na tej drugiej pozycji, strata do Pecco jest dosyć duża, a mamy też fajną przewagę nad Bezzecchim i no to jest chyba najspokojniejszy sprint, jaki w tych mistrzostwach przejedziemy, bo jeszcze się oczywiście nie skończył. Niecałe jedno okrążenie do końca. No i Francesco Bagnaia wygrywa sprint, powiększa znów prowadzenie w klasyfikacji mistrzostw. Ja kończę go na drugiej pozycji, czyli 3 punkty Pecco Bagnaia zdobył więcej od nas do klasyfikacji mistrzostw.
While the riders enjoy a well-deserved lap of honour, let's take a look at the final results of this race.
No i tutaj chyba jakichś większych niespodzianek nie ma, jeśli chodzi o wyniki. O, w klasyfikacji zespołów wyprzedzamy fabryczną ekipę Aprilii.
Good morning from India. We are live from the Buddh Circuit, where a thrilling day of motorcycle racing awaits us. We're moving to the live feed on the starting grid, where everything is now ready for the start of the race.
Przejdziemy już teraz do wyścigu głównego, no i tu zapowiada nam się ciekawie, ponieważ mają być zmienne warunki.
The sky over the track is very cloudy. Forecasts say we should expect rain, so it's likely we'll have a flag-to-flag race.
Możemy spodziewać się deszczu, więc będzie zmiana motocykli. No chyba że będzie tak późno padać, albo w ogóle nie wiadomo, że nie będzie to konieczne.
Everything is ready for the start of the Grand Prix. Pressure is on Jack Miller, who starts in pole position. A few moments more, we'll see the start.
Tym razem bardzo dobrze wyruszył Marco Bezzecchi do tego wyścigu. No dobra, udało się odzyskać te dwie stracone przed chwilą pozycje. Albo jednak tylko jedną, bo Francesco Bagnaia nas tutaj wyprzedza z powrotem. No Bagnaia, który ostatnio w Katalonii... Znaczy nie wiem czy ostatnio, bo w sumie ten odcinek... Nie, chyba ten odcinek będzie jeszcze przed wyścigiem następnym od Katalonii, tak mi się wydaje. Ale dobra, no nieważne. No w Katalonii Bagnaia miał naprawdę fatalnie wyglądający wypadek. Przewrócił się sam, zgubił przyczepność tylniego koła, mocna wysiadka. No ale jeszcze gorsze jest to, że po nogach przejechał mu Brad Binder. Ale na szczęście tam jest bez żadnych złamań. Ale są tam jakieś drobne kontuzje, ale nie wiem, czy wystąpi Pecco w następnym wyścigu. No mam nadzieję, że tak, że wystąpi. No i Bastianini też z kolejnymi kontuzjami, no bardzo pechowy sezon dla Bestii po tym karambolu w zakręcie numer 1. Złamana kostka, no i śródręcze bodajże lewej ręki. No większość sezonu chyba spędzi na fotelu w tym sezonie Enea, a nie na motocyklu, bo też przecież na samym początku sezonu też miał kontuzję i ominął kilka dobrych wyścigów. No i też nie może tej formy przez to dobrej załapać. No wielka szkoda.
A w międzyczasie nas atakuje jeszcze Pecco Bagnaia w zakręcie numer 3. No i tu się ładnie tasujemy. Zobaczcie, czy będę miał na tyle prędkości, żeby spróbować tutaj skontrować ten jego atak. No i jesteśmy przed nim, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać na hamowaniu. Czy znowu nam się tutaj nie wciśnie Włoch? No właśnie. Dał radę się wcisnąć. Kolejny raz lekki kontakt. No i tracę tą drugą pozycję, aczkolwiek teraz będzie ta sekcja, w której ja będę szybszy. No i zobaczymy, czy uda nam się go wyprzedzić. No jesteśmy blisko i powinno się to udać właśnie w tym zakręcie, bo tutaj właśnie boty tak dziwnie jadą. No i jesteśmy przed Włochem. No troszkę za ciasno pojechałem w tym zakręcie, mały błąd. Wyprzedził mnie teraz Fabio Quartararo, no troszkę tam za szeroko pojechałem. Ale tutaj od razu spróbujemy tą pozycję odzyskać. No tutaj chyba nam się jeszcze wciśnie, ale wyjedzie pewnie za szeroko. No właśnie i znowu jesteśmy na trzeciej pozycji. Ciekawe, czy uda mi się tutaj jeszcze dogonić Francesco.
No i mamy pierwsze krople deszczu, no niestety już teraz, bo obawiam się trochę tego tempa na mokrej nawierzchni. Znaczy to też zależy od toru, ale raczej wyglądało to nie najlepiej na większości obiektów. No i chyba pada na tyle mocno, tak szybko, że możemy zjeżdżać już na tym okrążeniu, chociaż jeszcze nie mamy flag to flag. Nie mamy pokazanej tej informacji. No i w międzyczasie wyprzedziliśmy oczywiście Pecco Bagnaię. No i teraz już mamy informację o białej fladze. Także możemy zjeżdżać, zmieniać motocykl. Myślę, że nie ma co zostawiać jedno okrążenie dłużej. Aczkolwiek Marco Bezzecchi zdecydował się na taki ruch. Lider wyścigu zostaje na torze. No, najprawdopodobniej zjedzie na następnym okrążeniu. No dobra, wracamy już na tor. Zobaczymy, jak będzie wyglądać nasze tempo w tych warunkach. No i wydaje mi się, że przy tej zmianie motocykla powiększyliśmy naszą przewagę alei serwisowej, bo mamy już 4 sekundy przewagi nad Pecco. Nie wiem, czy to jest... W ogóle nie wiem, czy to przesiadanie ma jakiś taki losowy czas, no bo wiemy, raz to trwa dłużej, raz krócej i nie wiem, czy w tej grze nie jest, że randomowo nam tam dobiera ten czas. No wiecie, jak pit stopy w F1, że no raz może tak być, raz tak. W sumie nie wiem nawet. No ale wygląda chyba na to, że tak, bo No i to był jednak błąd, żeby zostać okrążenie dłużej. Jestem na prowadzeniu i mam 3,5 sekundy przewagi. Także udało nam się to dobrze rozegrać. Rozpoczynamy ostatnie okrążenie Grand Prix Indii. Cały czas mam około 3 sekund przewagi. Utrzymuje się ta różnica. No i powinniśmy to bez problemu dowieść. Na szczęście tempo dobre na tym torze w tym deszczu. No bo na niektórych torach naprawdę wyglądało to dramatycznie. Aczkolwiek już nie kojarzę w sumie, czy w mistrzostwach jakiś wyścig jechałem na mokro. A nie, czekajcie, na Mugello chyba były też takie zmienne warunki i tam się z tego co kojarzę bardzo namęczyłem w tych mokrych warunkach. No ale teraz wygląda to naprawdę dobrze. Tempo było dobre. No i co? No opony no chyba troszkę mniej się zaczęły zużywać, jak więcej popadało. No ale i tak bardzo szybko się zużyły. Tak nienaturalnie.
Mamy to, przekraczamy linię mety, no i wygrywamy Grand Prix Indii.
While we wait for the cameras to take us to the Parc Fermé to meet the stars of the race, let's take a quick look at the final MotoGP standings.
No jak widzicie, dostałem osiągnięcie za zwycięstwo w wyścigu, w którym właśnie takie zmienne warunki były. Pierwszy raz mi się to udało zrobić. No i w klasyfikacji mistrzostw do Pecco tracimy 72 punkty. No całkiem dużo się wydaje, ale w sumie patrząc na to, że w jeden weekend wyścigowy do zgarnięcia są 37 punktów, no to można to odrobić tak naprawdę w dwa weekendy Grand Prix. No ale wiadomo, no Pecco raczej kończy te wyścigi z przodu, więc i tak będzie ciężko to odrobić jakkolwiek.
We're back from Parc Fermé with the winner, who blessed us with a perfect race today.
Więc chyba bardziej powinniśmy skupiać się na tym, żeby obronić drugą pozycję przed Bezzecchim, który tracił do nas 11 punktów, o ile dobrze tam widziałem.
In addition to the victory, this young man scored some very important points for the world standing. We're here live for the podium ceremony. The mechanics under the rostrum are in seventh heaven. Jack Miller brought home a very important victory today. Massive congratulations, Jack.
No dobra, w tym materiale to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zapraszam również do opisu, a teraz będę się już z wami żegnał. Do następnego, cześć!